A jak ocenia Pan funkcjonowanie sieci W G N na tle innych pośredników?
No ja od lat jestem pod wrażeniem bardzo dobrze zarządzanej sieci. To nie komplement pod, pod kierunkiem sieci, to rzeczywista ocena. Z wypowiedzi wielu przedstawicieli biur franchisingowych W G N przejawia się taka tendencja. Jesteśmy razem, razem wydajemy pieniądze na marketing, w związku z tym jesteśmy silni marketingowo na rynku. Zresztą to widać po jakości i ilości sprzedaży, po ilości i jakości ofert, które W G N kieruje jako sieć na rynek. W tej materii jesteście Państwo jako sieć yy, poza konkurencją prawie. Bo jeśli na rynku pojawiają się, oczywiście istnieją, przecież nikt nie działa w próżni, inne sieci sprzedażowe, jak Home Broker, biura nieruchomości sieciowe, czy to polskie, czy międzynarodowe, to jednak sieć W G N-u poprzez swoistego rodzaju obecność wieloletnią na rynku i bardzo umiejętnie prowadzony market, marketing w oparciu o porta-, portale, własne portale internetowe, to też jest multiko-, multiplikowane przez własne strony biur, y, internetowych, biur sieciowych. To powoduje, że ta oferta zwielokrotnie, z wielokrotnością wraca na rynek. I jeśli coś pojawia się w jednym biurze, to tak naprawdę, jak, jak mówi się, jak, jak tutaj jest założenie sieci, pojawia się w różnych miejscach tej sieci, a więc szansa, że trafi na właściwego klienta, jest dużo większa. To, co też jest godne podkreślenia, jeśli chodzi o pozycję, w ogóle pozycjonowanie W G N-u na rynku w stosunku do konkurencji, to to, że wydajecie Państwo jako sieć cały szereg wydawnictw i regionalnych, i ogólnopolskich, uczestnictwo w targach międzynarodowych czy targach krajowych. Tam nie zawsze dochodzi do sprzedaży, bo oczywiście mamy pełną świadomość, że targi to prezentacja ofert, prawda? Ale dzięki tej prezentacji dosyć dobrze sieć jest postrzegana przez deweloperów i to nie tylko polskich, również międzynarodowych. Z uwagą trzeba by odnotować fakt, że jeden z ciekawszych deweloperów na polskim rynku, włoski deweloper Verona Building, nomen omen z Krakowa, powierzył sprzedaż swoich realizacji we Wrocławiu właśnie przedstawicielom biur W G N-u. To świadczy o uznaniu, przecież wybór miał ogromny. Ja z ogromną satysfakcją słucham zawsze entuzjastycznych prawie wypowiedzi poszczególnych agentów i, i Przedstawicieli sieci W G N-u o tym, jak prowadzą sprzedaż, jak prowadzą szkolenia. Zresztą rokrocznie kongresy, które mają taki walor integracyjny, ale również nie bez znaczenia jest walor szkoleniowy. Wymiana doświadczeń pomiędzy poszczególnymi pracownikami, agentami, właścicielami sieci W G N jest ogromną wartością dodaną do znakomitej atmosfery i takiej konsolidacji grupy. To tylko pogratulować.
No, dziękuję ślicznie w takim razie. Dziękuję za rozmowę i żegnam Państwa.
Dziękuję bardzo.